Z kim Tata! Bo tu jest ogromny pająk! No i? A ty się nie boisz? Nie misiu, tata jest ze stali i nie boi się niczego. Bo ja się go boję. Pomyśl sobie, że ten mały pajączek bardziej boi się ciebie niż ty jego. Zobacz jaki on jest mały, a jaki ty jesteś duży. Wcale mi to nie pomogło. Koleżko, musisz po prostu pokonać ten strach. Nie to co twoja matka. Masz rację. Załatwię go. Przestań! Weź go na rękę, okaż trochę miłości i wypuść na zewnątrz. Niech wraca do swoich. Na rękę? Mhm. To może ty to zrób co? Wiesz co? Mógłbym, ale jak tutaj próbujecie czegoś nauczyć? To tylko zwykły pająk. Spokojnie. Może nawet nie jest jadowity. Dobra. O nie trafiłem! Gdzieś uciekł! Coż ty zrobił, jak uciekł? Teraz nas wszystkich dopadnę? Naiwniak. Zobaczymy, jak się w nocy budzi z krzykiem. Ten pająk? No, debil.